Jest odzew w sprawie kontrowersyjnych praktyk kambodżańskich youtuberów. Oburzeni twórcy w końcu zaczynają mówić, jak jest, czy dojdzie do zmian. Witam Państwa serdecznie, ja jestem Hanka, a to jest Palmowy Flash, wasze jedyne rzetelne źródło informacji.
Nasz ostatni materiał o donejciarzach odbił się szerokim echem w świecie internetu, a na reakcję innych youtuberów nie trzeba było długo czekać. Głos w sprawie postanowił jako pierwszy zabrać filipiński youtuber Rafał Baran z kanału Życie na Filipinach.
Niestety teraz, słuchajcie, to co widzę, to troszeczkę mnie przeraża. Nie wiem dlaczego, ale większość ludzi wpadło na pomysł, że tworzenie kanałów na YouTubie i monetyzacja tego to jest naprawdę bardzo dobry biznes i można na tym zarobić ogromne pieniądze. To już pomijam to, że to oczywiście nie jest prawda, bo w prosty sposób nie można tak zarobić pieniędzy. Na pewno nie w taki prosty sposób, jak wam się to po prostu wszystkim wydaje. Te osoby jak grzyby po prostu otwierają kanały i to, co mnie strasznie w tym wszystkim boli, to jest to, że zanim w ogóle jeszcze wrzucą jakikolwiek filmik na YouTube'a, to już mają podpięte Patronite'a czy jakieś inne formy wysyłania donate'u. To jest po prostu dla mnie chore. Czyli tak naprawdę zakładasz kanał po to, żeby zbierać pieniądze, ale nawet żadnego kontentu jeszcze, żadnych konkretnych informacji nie wrzuciłeś na ten kanał. I to właśnie wszystko idzie w tą złą stronę, która mnie strasznie denerwuje. Ludzie traktują mnie tak samo jak wszystkich innych. Dlatego może was to zdziwi, ale podjąłem taką bardzo ważną decyzję dla mnie i od dnia jutrzejszego nie będzie opcji wsparcia mnie na Patronite. I nie będzie też innych form możliwości wrzucania pieniędzy. Jedyna forma, jaka zostanie, to jest wsparcie przez kanał YouTube.
Konflikt na linii Kambodża-Filipiny powoli zaczyna eskalować. Jaka będzie odpowiedź ośmiornicy? Czy donejciarze usuną opcję wpłacania pieniędzy i skupią się na robieniu ciekawych filmów? Czy może po prostu
Nie, będziemy żebrać do końca naszego życia.
No, nie, no dobra.
Jeden dzień dłużej.
Czasem nawet najbardziej błyskotliwe umysły potrzebują odpoczynku i resetu. W tym celu udają się do najrozmaitszych miejsc. Nasz bohater ostatnio był w Kambodży, w przyszłości planuje Miami, a całkiem niedawno udał się do Grecji.
Antyczne Ateny, kolebka europejskiej kultury oraz demokracji, niegdyś wąskimi krętymi uliczkami przechadzali się Platon, Arystoteles czy Sokrates, najwięksi filozofowie oraz myśliciele okresu klasycznego. Aktualnie mimo upływu setek lat, Ateny niezmiennie przyciągają najznamienitsze osobistości otaczającego nas świata.
Zbliża mi się wyjazd do Aten. Lada moment będę łaził po greckich piekarniach i restauracjach i będę się objadał specjałami greckimi, mój drogi widzu.
Tak kilka dni temu pośród ruin Akropolu zauważony został nasz polski filozof oraz myśliciel Jarek na emigracji, również aktywny członek kambodżańskiej ośmiornicy.
Tak, moi drodzy, ja mówię jak jest. Jakie piękne miejsce Ateny. Jaki piękny urok, o Boże, <laughs> oj, takie piękne te Ateny.
Człowiek, którego złote myśli stały się już kanonem YouTube'a, a filozoficzne fraszki cytowane są na całym świecie.
O Jezus, mówią Jarek, głupoty znowu godosz. Mówią Jarek, ty nie masz żadnych pasji. Mówią Jarek, ty leniu śmierdzący. Mówią Jarek, 12 lat w Anglii, a ty nic nie masz. Ale cały czas ta najniższa krajowa Polsko jest. Staram się mieć czysto otwarty umysł, żeby zarobić i się nie narobić. I mieć czas na życie, tak jak ja robię teraz. Nie dajcie się dymać, moi drodzy. Wegetacja Jarka na emigracji. Wysłałem CV do kolejnych paru piekarni, sobie popracować, bo nudzi mi się już w domu.
O, bo dopiero wstałem, a jest godzina 12:18.
Nikt nie dzwoni do Jarka.
Przykra sprawa, kolejna rozmowa, nie wypał. Fajne produkty mieli, tylko oni tam biegali.
Ale ja się roboty nie boję. Nikt nie dzwoni do Jarka. Mówią Jarek, bo ty się stawiasz. Mówią Jarek, ale się kurwa spasłeś. Mówią Jarek, ale ty sapiesz. Mówią Jarek, kurwa, popierdzieliło się w tej głowie już od tego YouTube'a. O.
Białe je nosy, białe je nosy, tirarirarara.
Ja już się napracowałem ciężko. Mówią Jarek, przebierasz, Jarek, wybierasz, ale mnie to nie obchodzi. Bo ja za 10,50 do pracy nie pójdę. Kasa. Zawsze mówię prawdę. I od stycznia, jak dobrze pójdzie, będę sobie już pracował. Naprawdę, bo idzie zwariować. To ja się pracy nie boję. Nie dajcie się dymać, nie dajcie się zastraszyć.
Ja sobie znajdę. Ja sobie znajdę, moi drodzy, tą moją wymarzoną robotę, naprawdę.
Radosny czas w Siem Reap. Mieszkańcy obchodzą khmerski Nowy Rok. Na pewno mniej radośnie jest członkom ośmiornicy. W grupie panuje pozorny spokój, jednak w powietrzu coś czuć i nie jest to zapach przepoconej po treningu koszulki Gabcia. Dom Holding opóźnia otwarcie, a na ratunek przybywa kambodżańska jedynka.
Jak już doskonale wiemy, w Siem Reap powstaje największa jak do tej pory inwestycja ośmiornicy o nazwie Dom Holding. Inwestycja zlokalizowana nieopodal drogi numer 6, w której skład wchodzi knajpa Polonia 4.0, noclegownia, garaż oraz szrot. Kiedy władze miasta dowiadują się, że Gabcio wynajął kolejny budynek, błyskawicznie na miejsce zostaje wysłana ekipa od kanalizacji, aby przypadkiem ktoś znów nie wpadł na pomysł puszczenia fekaliów niebieską rurą do biegnącego wzdłuż drogi rowu.
Spółka prowadzona przez prezesa oraz Marcina miała na początku skupiać całą naszą wesołą ferajnę. Filipek miał rysować portrety, Mumin miał przenieść swój interes z ulicy pod dach Polonii, Maniuś miał zająć się finansami spółki oraz otworzyć punkt doradczo-inwestycyjny, Pajdi gotować kmerszczyznę, a poczciwy Krzychu zabawiać gości. Niestety pierwotny plan prezesa nie dochodzi do skutku, a członkowie ośmiornicy nie chcą się podporządkować woli wielkiego Don Luciano, na skutek czego dochodzi do niespodziewanych wydarzeń. Do domu Muminków ktoś podrzuca paczkę, w środku której okazują się być prochy Re. Jednak kambodżańska Griselda nic sobie z tego nie robi i zamienia urnę na wazon. Muminki doskonale wiedzą, o co toczy się gra, odkąd uruchomili donaty, ich życie wyraźnie się zmieniło. Wychodzą na miasto, jadają w restauracjach. Magda zmieniła fryzurę, jak zauważył poczciwy Krzychu, na modny dla kobiet w pewnym wieku abażurek. U krawca szyją ubrania na miarę, a Mumin zaczął się rozglądać za nowym samochodem. Ich wejście w Polonię 4.0 oznaczałoby mniej czasu na donejciarskie streamy, które nie wymagają zbyt dużo wysiłku, a przynoszą całkiem sporo gotówki. Zaś poczciwy Krzychu podczas kolejnej swojej osiedlowej eskapady zostaje uderzony obuchem w głowę i ląduje w szpitalu. Sprawca ucieka, natomiast podejrzenia padają na małego Daniela, który po zamknięciu swojej knajpki szuka dla siebie miejsca przy boku Don Luciano. Mały Daniel wciąż pozostaje w konflikcie z rodziną Muminków, a protekcja prezesa pozwoliłaby mu bezkarnie dokonać odwetu. Co więcej, do Siem Reap na huczne otwarcie Dom Holding, które opóźnia się już 2 tygodnie, przybywa kambodżańska jedynka, protoplasta ośmiornicy, czyli Krzychu Rower. Wieść o przybyciu Krzycha stawia na nogi całe Siem Reap. Ten niepozorny starszy dżentelmen to oaza spokoju, niezwykle inteligentny oraz przebiegły. Szybko dowiaduje się o niesubordynacji członków ośmiornicy i postanawia się osobiście z nimi rozmówić. W pierwszej kolejności udaje się więc z Don Luciano do domu Magdy oraz Darka, aby sprawdzić, kim w ogóle są Muminki. Od początku da się wyczuć, że atmosfera jest napięta. Prezes podśmiewa się z fryzury Madzi,
A ile kosztował ten abażurek?
47 dolka. I nie mów abażurek, będzie brać normalnie.
To nie ja wymyśliłem. To ten, to tamten z bistro.
Nie, wiem, Krzychu. Wiem, wiem, abażurek.
No, jak tak można?
47 dolka.
zaś ta w odwecie podczas kolacji podaje mu rybę z ośćmi, czego nie toleruje bardzo delikatne gardło Don Luciano.
Takie najbardziej ulubione, do którego się wraca.
Kolacja przebiega dość spokojnie, Krzysztof tłumaczy, Mumin robi inteligentną minę i udaje, że rozumie, a prezes namiętnie pochłania kolejne porcje jedzenia. Po prawie 4 godzinach spotkanie się kończy, a tak całość komentuje Mumin.
Jak zauważyliście, był u mnie sam szef, jedynka kambodżańska. Dostałem pewne reprymendy.
Także będę musiał przyłączyć się do domu prezesa. Będę miał nieco inną funkcję, bardziej dyskretną.
Jak widzimy, kambodżańska jedynka sprawnie poradziła sobie z knombrnym muminkiem, zaś kolejny w kolejce jest poczciwy Krzychu, który po ataku nie jest jeszcze w pełni świadomy i ma problemy z pamięcią.
Tego nie pamiętam. Nie pamiętam.
Tymczasem w Siem Reap pojawia się kolejny samotny, głodny wilk, niejaki piękny Roman z Dortmundu. Nie wiemy jeszcze, jakie są jego intencje, czy zostanie na dłużej i otworzy swój kanał, czy jest tylko na chwilę. Za to widywany był w towarzystwie familii Muminek oraz samego Don Luciano oraz Gabcia. Jak widzimy, każdy kolejny dzień w Siem Reap zapisuje kolejne strony tajemniczej, mrocznej oraz niezwykle brutalnej historii kambodżańskiej ośmiornicy. Historii, która wydaje się nie mieć końca i którą my dla Was z przyjemnością relacjonujemy.
To wszystko na dziś. To był Palmowy Flash, jedyny program, który warto dziś oglądać. Dziękujemy w imieniu redakcji i zapraszamy na kolejne wydanie już wkrótce. Jak zawsze zapraszam do komentowania, lajkowania i hojnego donatowania. I najważniejsze, moi mili, nie dajcie się dymać i niech wam się darzy.
ទីនេះសំណាងហើយណាព្រោះរូបថ្លៃបងបានរូបស្រីធ្វើជាសង្សារព្រោះអូនចាំមែនតែអូនសន្យាធ្វើខ្លួនឲ្យគ្នា។